Geografia.
Ze świnkami!
Dzień dobry, chłopaki.
Dzień, dzień dobry. Dzień dobry.
Słuchajcie, ostatnio był 11 listopada, takie święto, pamiętacie?
Tak, święto niepodległości.
No właśnie.
Na, nagrywaliśmy filmik.
O tak, nagrywaliśmy filmik, w którym mówiliśmy właśnie o tym święcie niepodległości, o tym, że granice Polski zmieniały się, prawda? I pokazywaliśmy też różne mapy w naszym starszym atlasie i tym najbardziej aktualnym.
To nie.
No i właśnie wtedy posługiwaliśmy się na tej lekcji e, mapami politycznymi między innymi. Słuchajcie, to jest taka zupełnie inna mapa, bo chociaż jest też oczywiście mapą, tak jak mapa hipsometryczna, którą mamy tutaj na ścianie, tylko że na mapie hipsometrycznej, kochani, mamy te barwy, którymi zaznaczyliśmy e, formy ukształtowania powierzchni, czyli niziny, wyżyny, góry na przykład, są też rzeki, widać jeziora czy morza. A mówiąc o mapie politycznej, czy to świata, czy Europy, która będzie nas dzisiaj interesować w lekcji, mówimy wtedy, że mamy tutaj przedstawiony podział obszarów, w tym przypadku Europy, i na poszczególne państwa. I granice, zobaczcie, tych państw są określone wyraźnie, a obszar tak, właśnie, a obszar danego państwa zaznacza się jednolitą barwą, kolorem, tak?
Ko kolorami są, nie? Takie bardziej kolorowe te mapy polityczne, nie?
No, trochę bardziej chyba kolorowe faktycznie, no a przynajmniej jak patrzymy na mapę Europy, na pewno kolorków dzisiaj sporo. No to, no właśnie, to dzisiaj, kochani, zapraszam Was na lekcję e, pod tytułem Podział polityczny Europy.
Oj, bo dużo jest państw w Europie, nie?
W zasadzie mm, będziemy potem kontynuować jeszcze ten temat na kolejnej lekcji, a dzisiaj sobie powiemy o najważniejszych informacjach z punktu widzenia właśnie podziału politycznego. I co nas będzie dzisiaj interesować? Przede wszystkim te państwa, stolice, ale może jeszcze nie zdradzam wszystkiego.
O, fajnie, fajnie.
Sobie przypomnijmy, co ostatnio pokazywaliśmy. Mieliśmy typowe mapy fizyczne czy hipsometryczne. Mówiliśmy o Europie, że to jest niewielki w sumie kontynent, bo szóste miejsce zajmuje wśród tych siedmiu, które znamy, tak?
Prze przedostatnie.
Przedostatnie, mówiliśmy o liczbie ludności, pamiętacie, że ona się cały czas tam zmienia, więc no tą, którą pokazujemy, no to jest stan obecny. Mówiliśmy, że jest urozmaicona linia brzegowa i pokazywaliśmy przede wszystkim, że dominują niziny, tak? Czy czwarte powierzchni to niziny.
No, dla, dlatego, dlatego mapa hipsometryczna Europy jest taka głównie zielona.
Głównie zielona, no właśnie, jak spoglądamy, zdecydowanie widzimy dominujący kolor zieleni. A dzisiaj interesuje nas mapa polityczna i kierujemy tę lekcję dla klasy szóstej.
O, zobaczcie, ile kolorów od razu jest, nie?
Zgadza się, dla klasy szóstej szkoły podstawowej i jak zwykle może nie tylko e, uczeń klasy szóstej z nami się uczyć przecież, prawda?
O, chyba każdy powinien wiedzieć, jakie są państwa w Europie, nie?
Ja myślę, że no, wypadałoby nasz kontynent szczególnie mocno znać.
O, właśnie.
No i teraz się pojawiają różne takie pierwsze pytania. Na przykład, ile tych państw w ogóle w Europie mamy?
Oj, dużo widać.
No, całkiem sporo. I my tutaj od razu wspominamy, że jest 47 państw Europy, niepodległych państw, ale my wliczamy w to też Kosowo. O Kosowie zaraz kilka słów będzie dalej. Do tego, kochani, jak spoglądamy, Tutaj biegnie ta granica między Europą a Azją. Pamiętacie, mówiliśmy o umownej, tej sztucznej granicy wytyczonej, prawda?
O, było, było, słuchajcie.
Między innymi przez góry, tutaj Ural, tak?
O właśnie, ma.
Morze Kaspijskie, y, góry Kaukaz, mieliśmy Morze Czarne i tutaj cieśniny, aż do Morza Śródziemnego. To tutaj na granicy pojawiają się też państwa, które będą zarówno w Europie, jak i w Azji. Na przykład będzie to Rosja.
Ro Rosja, ja? Federacja Rosyjska tutaj jest napisana.
Federacja Rosyjska, Rosja oczywiście, gdzie oczywiście tą mniejszą część w Europie będzie miała, no ale jest. Tak samo mamy tutaj Kazachstan. To jest państwo, o zobaczcie tutaj w atlasie to widać bardziej podpisane, to jest państwo, które też e, w mniejszości występuje w Europie, przede wszystkim w Azji, tam też macie jeszcze, o zobaczcie, Kazachstan kolorem takim zielonkawym zaznaczone, ale jest na granicy znowu.
Aha.
No i mamy jeszcze bezsprzecznie Turcję, gdzie wiemy, że tylko tak, te 3% powierzchni kraju znajduje się w Europie, tak zdecydowana większość jest w Azji.
A to, to malutko jest w Europie, nie?
Mamy także państwa położone właśnie na granicy między kontynentami. Co więcej, mamy też tutaj państwo nieuznawane na arenie międzynarodowej. Zobaczcie.
Nieuznawane?
Tak, mamy takie państwo jak Naddniestrze, o nim też za chwileczkę wspomnę.
O kurczę, zobaczcie, jak trudno to napisać, nie?
No trudna nazwa, ale mamy też terytoria zależne.
Albo wymówić.
Co to są terytoria zależne? To mm, są takie obszary, które leżą poza obrębem jakiegoś państwa i są od niego prawnie zależne w mniejszym lub większym stopniu. Czyli na przykład takim obszarem będzie Gibraltar, który jest pod tutaj zwierzchnictwem Wielkiej Brytanii, tak? Albo na przykład Wyspy Owcze.
Nie Hiszpanii jest Gibraltar, tylko Wielkiej Brytanii?
Nie, Wielkiej Brytanii, chociaż znajduje się Gibraltar na południowej tutaj wybrzeżu e, Półwyspu Iberyjskiego, tak?
O,
Tutaj przy Zatoce, zobaczcie, i cieśnina tutaj też gibraltarska ale właśnie zwierzchnictwo Wielkiej Brytanii. Czyli na przykład Wyspy Owcze, e, które tak naprawdę zależą od y, Danii, tak?
o owce tam mieszkają?
No właśnie, nazwa, kochani, jest e, całkiem ciekawa, bo od y, powstała w zasadzie w XIII wieku od listu y, króla Norwegii, który zawarł w nim różne przepisy i między innymi dotyczyły one hodowli owiec, słuchajcie. I jak sobie znaleźliśmy informację, to na Wyspach Owczych faktycznie więcej jest owiec niż ludzi.
No ciekawe, czy są jakieś wyspy świn świnkowe.
Mówi się, nie ma, no chyba nie ma, wiesz, nic mi o tym nie wiadomo.
A.
Mówi się, że tych owiec jest około 70 tysięcy, a ludzi 50 tysięcy, także faktycznie więcej.
Czyli, czyli nazwa bardzo trafiona, można powiedzieć.
Bardzo trafiona, bardzo trafiona. No i jeszcze jakbyśmy e, szukali, to jeszcze mamy archipelag Svalbard. Tutaj akurat go nie widać, ale widać go tutaj. Zobaczcie, tak? To też jest takie terytorium zależne w tym przypadku od Norwegii. Hmm? Także mamy też i takie obszary w Europie. No i teraz jeszcze raz e, pokazuję tą mapę e, polityczną, żeby nam się utrwalała. Oczywiście za chwileczkę pokażemy sobie też te państwa, stolice, powtórzymy co niektórych obszarów, żebyście kojarzyli, tak? A ja teraz jeszcze chciałabym wrócić do tych państw, które mm, są albo częściowo, albo w ogóle nieuznawane. Na początku to Kosowo. My mówiąc 47 państw, mamy na myśli Kosowo włączamy, dlatego że Polska uznała, że jest to państwo niepodległe, słuchajcie.
Tak jak 93 państwa ze 193, które mamy, też uznały Kosowo. To jest w ogóle najmłodsze państwo Europy powstałe. Tutaj na mapie zaznaczone kolorem takim o niebieskawym, błękitnym. E, ogłosiło swoją niepodległość nie tak dawno, bo 17 lutego 2008 roku. No i Kosowo jest.
Sobiś, ty już byłeś na świecie? Nie, przerwa dopiero 5 lat, a to było, zobacz, 12 lat temu.
No, 12 to sobie nie było.
O, A, pa, a pani?
No, no ja już całkiem spory czas byłam, tak.
A, bo pa, pani jest stara, to, to wie.
No Julek, wiesz co?
Ale...
Kobiecie się nie wytyka wieku.
No właśnie, ale ty jesteś niewychowany, Juluś, wiesz?
No dobrze, dobrze, się tutaj nie obrażam. E, Kochani, to państwo jest wydzielone Kosowo z Serbii. Zresztą jak widać tutaj też właśnie mm, graniczy z Serbią, Macedonią, Albanią i Czarnogórą. Ale Serbia nie uznaje niepodległości. Uważa ją e, Kosowo za prawną część swojego terytorium. No i tak w zasadzie niektóre państwa pobierają, pobier, popierają e, to stanowisko właśnie Serbii. Także nie wszyscy uznają Kosowo. Kosowo do 2008 roku, 17 lutego w zasadzie nie miało też swojej flagi. Dopiero od niepodległości właśnie ta flaga wygląda tak.
Mhm.
No i teraz to państwo, które jest nieuznawane generalnie, czyli Naddniestrze, ciężka nazwa. Taki no będzie pewnie ciężko.
Ciekawe, jak obcokrajowcy wy- wypowiadają, nie?
To jest takie też taki obszar poza kontrolą władz y, właśnie uznawanych na arenie międzynarodowej, y, właśnie tutaj też w Europie, na świecie. Y, Fragment Mołdawii, jak widać, kolor taki tutaj ciemniejszy, zamieszkały głównie przez Rosjan, który ogłosił niepodległość, mamy podane kiedy, też macie tutaj podpisane, nie chcąc być małą częścią społeczności mołdawskiej. No i wiosną 2014 roku parlament Naddniestrza też wystąpił e, do parlamentu Rosji z prośbą o przyjęcie tego obszaru w skład Federacji Rosyjskiej. Tak? Czyli oni by chcieli tak bardziej w stronę Rosji się tam um, skłaniać niż właśnie Mołdawia, a w ogóle to najchętniej być niepodległym obszarem. I jest uznawane, zobaczcie, tylko przez dwa też nieuznawane państwa. Także w zasadzie mówimy, że jest to państwo nieuznawane.
Że Polska też nie uznaje Naddniestrza.
Nie, nie, Naddniestrza nie. No ale w Europie mamy też szereg innych ważnych państw. Już mówimy tutaj o Federacji Rosyjskiej czy o Rosji.
O, Rosja chyba jest uznawana, co?
Pamiętajcie, oczywiście największe państwo, zobaczcie, ze stolicą tutaj jest, o, Moskwa podpisana, też będziemy przy okazji pokazywać. Nie dość, że największy kraj na świecie, to i też w Europie. Jak sobie spojrzymy na kolor żółty, tam z tyłu jest też mapa świata, to widzimy zdecydowanie, że wiedzie prym, jeżeli chodzi o powierzchnię. No i tutaj oczywiście trzeba pamiętać, że ta mniejsza część znajduje się w Europie, no ale nadal państwo największe, tak? Ale mamy też państwa najmniejsze.
A, to już mówiliśmy nieraz o Watykanie.
Mówiliśmy Watykan, tak, takie miasto, państwo e, tutaj w, w Rzymie znajdujące się.
Na, nawet mniejsze niż, niż miasto, nie? Tam część Rzymu tylko.
Oczywiście, oczywiście. Watykan też znowu najmniejszy w Europie i na świecie. No ma swoją oczywiście flagę, jak widać, na terenie tutaj Włoch. Ale oprócz Watykanu mamy jeszcze inne małe państewka zna, Znajdujące się w Europie, kochani. Na przykład będzie to Monako, też już chyba kiedyś wspominaliśmy, ze stolicą Monako, San Marino, ze stolicą San Marino.
Tak było. A, a to też we Włoszech San Marino, nie?
Tak, oczywiście. E, Liechtenstein, słuchajcie, o, ze stolicą Wadusz, e, czy na przykład Malta, tutaj położona na wyspie, Valletta stolica. Tak, także mamy tutaj i takie małe państwa, ale mamy też państwa jeszcze pokazane jako te większe, a w zasadzie największe powierzchniowo.
Aha.
Oczywiście Rosja bezsprzecznie już została ustalona. Na drugim miejscu jest Ukraina. Zobaczcie Ukrainę, też tu pokazujemy, tak. No i oczywiście pamiętamy, co jest stolicą Ukrainy, może wiemy?
O, chyba nie było tego.
Nie było. Kijów, kochani. Tutaj mamy Kijów, tak? E, Potem na trzecim miejscu jest Francja, Francja i tutaj wiemy na pewno stolicą jest Paryż.
Paryż.
E, Hiszpania nam dobrze znana ze stolicą Madrytem, dobrze, Szwecja, Szwecja, słuchajcie, i stolica Sztokholm, tak?
Ma, ma, Madryt? O!
Niemcy, Niemcy ze stolicą oczywiście Berlinem, Finlandię mamy całkiem też sporą jako, jako e, kraj, Helsinki, tak?
Niemcy to Berlin, nie?
Norwegia jest też niedaleko, tu stolica Oslo, oczywiście nasza Polska na dziewiątym miejscu z Warszawą.
Aha. Na dziewiątym miejscu jesteśmy w Europie?
Tak, my na dziewiątym miejscu mamy Zobaczcie, 312 tysięcy, tak, kilometrów kwadratowych powierzchni, nawet trochę więcej.
O, nieźle, nie?
No i potem e, na dziesiątym miejscu są Włochy z Rzymem.
Włochy są mniejsze od Polski?
No właśnie, wydawałoby się, że tak nie jest, ale faktycznie, no jak widzicie, ta różnica może nie jest jakaś diametralna, ale jednak Polska większa.
O, ciekawe. Słuchajcie, takie typowe pytanie do, do, te, do teleturnieju bym powiedział, nie? Czy Włochy są większe czy mniejsze od, od, od Polski?
O, no! No właśnie, dobre pytanie, masz rację.
Warto wiedzieć.
Ale mamy też państwa e, Europy, e, gdzie liczba ludności jest całkiem spora, też warto pamiętać. Oczywiście znowu Rosja, prawda? Ale tutaj Rosja jest oczywiście liczona jako całość, a zobaczcie, część europejską też tam podajemy. Także Rosję mamy.
Ale zobaczcie, słuchajcie, 144 miliony, ale prawie 100, a 110 w Europie. Czyli zdecydowanie najwięcej Rosjan mieszka w Europie jednak.
Mhm. No właśnie, właśnie. No bo potem nawet w tej części azjatyckiej to tam też Syberia, takie tereny trochę mało, nie?
No, to też mieliśmy w zeszłym roku na lekcjach, tak.
Przyjazne. Mieliśmy. E, Niemcy już pokazywaliśmy, Francję pokazywaliśmy, Wielka Brytania oczywiście, tak? Londyn stolica tutaj, całej Wielkiej Brytanii.
Nie mylić, słuchajcie, z, z lądkiem albo lądkiem zdrój.
No właśnie, nie mylić, nie mylić. E, Włochy były, Hiszpania pokazywaliśmy, Ukraina też, Polska, słuchajcie, znowu na ósmym miejscu tym razem, mieści się w pierwszej dziesiątce znowu, prawda?
No. To li- liczymy się w Europie, nie?
O, liczymy się, liczymy. E, Rumunia ze stolicą Bukareszt, czy Holandia, słuchajcie, ze stolicą Amsterdam. Hmm?
No, Holandia, słuchajcie, nieduża, nie? Ale ludzi trochę mieszka.
No właśnie, zamyka nam pierwszą dziesiątkę, ale zobaczcie te tutaj różnice, bo między niektórymi państwami, zwłaszcza Wielka Brytania czy, czy tutaj Francja, e, są niewielkie. W zasadzie to są dane z 2019 roku, takie w miarę świeżutkie. Jeżeli ktoś z Was natrafiłby w poprzednich latach, to będzie sytuacja, że ta Francja z Wielką Brytanią może być zamieniona miejscami i tam faktycznie różnice są niewielkie, także żeby kojarzyć, że czasami Słuchajcie, wszystko się dynamicznie zmienia i może być inaczej, nie?
No wiadomo, ludzie się rodzą, umierają, przeprowadzają, tak, a tutaj się szybko, się, dynamicznie się zmienia.
Tak, tak, tak jak wszystkie żywe stworzenia na świecie, więc trzeba pamiętać, że to jest na stan obecny, dzisiejszy. Za jakiś czas może być to już nieaktualne, prawda?
O właśnie, słuchajcie, ktoś sobie włączy ten, tutaj naszą lekcję za, nie wiem, 10 lat i się zdziwi, jak to przecież to zupełnie...
No właśnie, i powie, że pani jakieś bzdury mówiła, nie?
O, o właśnie, on się może zmieni, na przykład Polaków przybędzie albo coś.
No tak, no niestety Polaków e, stopniowo, słuchajcie, nam e, ubywa. No niestety tak właśnie jest, więc no mniej się tutaj teraz też rodzi. No ale zobaczymy, co będzie dalej. Pożyjemy, zobaczymy, jak to mówią.
O właśnie, zobaczymy.
No i kochani, w zasadzie na tym miejscu moglibyśmy już skończyć, ale jeszcze bardzo ważna rzecz. W tym miejscu kilka słów bym powiedziała o Unii Europejskiej, bo bardzo ważna taka e, też w skali i świata to jest forma współpracy, bardzo ścisłej współpracy między państwami europejskimi. Co to jest ta Unia Europejska? To jest taki związek, taki właśnie pakt między y, tutaj 27 państwami demokratycznymi w ogóle państwami europejskimi. Jak widzicie, już jest inna liczba tych państw członkowskich, bo jeszcze do niedawna do Unii należała Wielka Brytania. No ale e, obecnie już nie jest, już e, wystąpiła w 2020 roku i mamy w tej chwili 27 tych państw, które należą.
A nie jest na zielono już tutaj na tej mapce, nie? Czyli nie ma.
E, I Unia, kochani, szybciutko tylko powiem, że tak naprawdę powstała w wyniku tam przemian, zmian, o których kiedyś powiemy w osobnym filmiku, ale 1 listopada 1993 roku na mocy podpisanego traktatu, tak, jako efekt takiej wieloletniej y, współpracy, takiego procesu e, zacieśniania właśnie integracji politycznej, gospodarczej i społecznej. No i w zasadzie Unia Europejska jest o tyle też ważna, my oczywiście do niej należymy, nie wiem czy wiecie, kiedy Polska przystąpiła do Unii Europejskiej.
O, jesteśmy w Unii, ale od który to był rok, to nie wiemy.
Kochani, to było 1 maja dokładnie 2004 roku. Polska i dziewięć państw wraz z nią przystąpiła tego dnia do Unii Europejskiej.
Aha. Pierwszy maja łatwo zapamiętać, nie?
Pierwszy, no właśnie, tak za czerwono zawsze nie, data w kalendarzu łatwo zapamiętać. Co ta Unia nam daje? No szereg różnych możliwości. Na przykład ułatwia nam podróżowanie, tak? Nie ma w tej chwili stania w kolejkach na granicach państwowych, można bez problemu pojechać y, do pracy czy uczyć się za granicą, jako właśnie dla ludzi, tak? Jest wymiana swobodna handlu, czy pomoc finansowa, ale także zapewnianie y, pokoju no, w Europie i między innymi też na świecie oczywiście, nie?
Aha.
Także ważna organizacja, też do niej należymy. No i warto tutaj o niej kilka słówek wspomnieć, ale tak jak mówię, kiedyś sobie osobny filmik zrobimy na temat Unii, symboli. E, Myślę, że to też będzie ciekawa wtedy lekcja.
O, na pewno.
A dzisiaj, kochani, w zasadzie to by było na tyle. Do podsumowania najważniejsze rzeczy. Europa, słuchajcie, kontynent najbardziej podzielony tak naprawdę politycznie, bo jest niewielki tak naprawdę stosunkowo obszar, ale mamy tutaj 47 niepodległych państw. Jak widać, yy, mamy państwa większe i mniejsze, tak? Bardziej ludne, mniej ludne. No i oczywiście trzeba jeszcze kojarzyć, że tutaj mamy dominujące państwa jako demokratyczne Tutaj e, demokratyczny ustrój, tak? To też warto wspomnieć o takim charakterze tych właśnie państw. I co, kochani, na końcu? Jakieś zadanko mamy, coś?
No wiadomo, że mamy zadanko, ale takie fajne, my, my uwielbiamy, słuchajcie, ten rodzaj zadania, zaraz zobaczycie o co chodzi.
Coś przygotowaliście? No to dajcie, dajcie, pokażcie, co tam mamy.
No tutaj zobaczcie, zadanie domowe, jakie stolice i kraje odwiedziły świnki.
Mm?
No, my bardzo lubimy podróżować na naszych lekcjach.
No zauważyłam właśnie, takie geograficzne podróże wam się zawsze marzą.
Tak.
No i co tu wymyśliłeś?
Tak jest, słuchajcie. No, słuchajcie, myśmy się tutaj z Julkiem wybrali do różnych krajów europejskich.
O!
Tutaj między innymi ja, słuchajcie, takie cztery odwiedziłem, bo mapa jest konturowa, żeby nie było za łatwo. Więc będziecie musieli sprawdzić na takiej prawdziwej mapie, gdzie są podpisane państwa, żeby rozpoznać.
No właśnie.
No i słuchajcie, myśmy odwiedzili stolicę, ale chcielibyśmy, żebyście nie tylko napisali, jakie stolice żeśmy odwiedzili, ale też jakich państw oczywiście, nie?
Mhm.
Żeby ktoś nie napisał, że dobra, był, byłeś w, w Paryżu sobie, ale i, to, i ktoś będzie myślał, że to jest Hiszpania na przykład, nie? Także żeby nie było wątpliwości, to napiszcie stolicę i jakie to państwo. I tutaj zobaczcie mapka, gdzie ja byłem. O! Tak!
Mhm.
A ja byłem w innych krajach, ale też czterech, o tak bardziej na południu byłem, zobaczcie. W tych czterech byłem krajach, znaczy w stolicach, więc napiszcie jakie to stolice były i jakich krajów. I słuchajcie, mamy taki ambitny plan, że w tym tygodniu będą dwie lekcje. Następna będzie w czwartek. Więc na rozwiązanie tych, tych zadań czekamy do środy, do godziny 20. I piszcie w komentarzu pod tym filmem na YouTubie prawidłowe odpowiedzi, jakie tutaj kraje i stolice odwiedziły świnki, dobra? Tak, czekamy na odpowiedzi. Do zobaczenia. Cześć!